Głosów za projektem rządowym Emerytura Plus, czyli 13. świadczenie dla emerytów i rencistów. 1100 zł brutto, 888 zł na rękę. Pieniądze, które będą wypłacane już od ostatnich dni kwietnia i trafią na rachunek bankowy łącznie ze świadczeniami emerytalnymi. Ten projekt był mocno krytykowany przez opozycję. Tutaj przedstawiciele Nowoczesnej mówili, że 888 zł to niewiele, że za te pieniądze emeryci będą mogli pójść trzykrotnie do apteki, kupić niezbędne leki, a później co? A później pieniędzy nie będzie. Tak mówiła między innymi Monika Rosa z Nowoczesnej. To świadczenie bagatelizowane również przez Platformę, ale chyba najmocniej zbagatelizowane przez Ryszarda Petru, który zadeklarował, że nie zagłosuje za tym projektem, bo on wybiera Polskę bogatą, a nie Polskę na zasiłku. I te pieniądze, no, w ocenie Ryszarda Petru nie powinny powędrować do seniorów.